Każdemu z was wydaje się, że to, co nas otacza, jest prawdziwe. Nie ma w tym żadnego kłamstwa ani iluzji.
Przestań to nagrywać, wyłącz to!
Nie każdy jest gotowy na poznanie prawdy, ale istnieją osoby, których nic przed tym nie powstrzyma.
Ech, no czy ich powaliło dzwonić o takiej porze? Kuźwa, znowu jestem spóźniony.
Czasami wystarczy się po prostu dobrze rozejrzeć.
Paweł, weź benzynę.
Bo to, czego szukasz, tak naprawdę od dawna może już być przed twoimi oczami.
W końcu mam dowód. Wszystko opowiem ci w szkole. Kurna, kurna, kurna. Mam na imię Ancjo. Wydaje mi się, że jestem jedną z niewielu świadomych osób w tym świecie. Cała reszta wydaje się taka bez życia. Od kilku tygodni prowadzę dochodzenie z jednym z moich kolegów, Pawłem. Obaj zauważyliśmy, że ten świat nie jest normalny. I chyba wiem dlaczego. To powinien być szpital. Nikt mi w to nie wierzy. Ale najgorzej jest w szkole.
Dobrze, zapiszcie teraz wzór na deltę.
Ancjo?
O, patrzcie wszyscy. Pan Ancjo kolejny raz przyszedł spóźniony na moją lekcję.
Ale proszę pani, to pierwszy raz jak się spóźniłem.
Milcz, gówniarzu! Myślisz, że chcę wysłuchiwać tego, co masz do powiedzenia? Siadaj.
Dobrze, jeny już, dobrze.
Nie wiem, po co tu przyszedłeś. I tak tu nic nie robisz, oprócz tych swoich bajeczek o symulacji.
To nie są żadne bajeczki.
Znałam twojego dziadka, wiesz. Przed śmiercią był równie głupi jak ty. Parszywy, wredny pies.
Morda! Jesteś tu od tego, żeby przekazywać mi wiedzę, a nie pierdolić takie głupoty.
Coś ty powiedział?
A pomyśleć, że panią lubiłem.
Dziękuję za dzisiejsze zajęcia, drogie dzieci.
Co?
Życzę wam miłego dnia, moi mili.
Widzisz? Mówiłem. Każdy tutaj postradał zmysły. Co to miało być?
Znasz tą staruchę. Ona taka jest.
Nie, właśnie nie jest i ci to udowodnię. Masz przynajmniej tą benzynę?
Wziąłem ją. Ale po co nam ona?
Od dawna wiemy, że ludzie są tutaj jacyś dziwni, ale teraz pojawiło się coś nowego.
No nie no, znowu?
Zachowują się, jakby stracili kontrolę.
Kolejny defekt w tym tygodniu. Proszę pana, musi pojechać pan ze mną.
Zawinął gościa. Wiesz, gdzie go zawiózł?
A, znam to. Zabrał go do tej dziwnej fabryki, prawda?
O nie, to nie jest zwykła fabryka. To ukryty szpital. Kiedy całe miasto śpi, grzebią pacjentom w umysłach, żeby byli bardziej posłuszni. A później wypuszczają ich na wolność. Ojciec Matiego poszedł po mleko.
Tato, proszę, uważaj na siebie.
I niby wszystko okej. Ludzie nawet widzieli, jak był w sklepie. Ale nie wrócił do domu. 2 dni później Mati znalazł go w lesie za budynkiem.
Tato, co ty tutaj robisz? Wszędzie cię szukałem.
Ktoś z góry to zauważył i...
A, i potem przyszedł ten dziwny policjant.
Tak, i teraz najlepsza część.
Tato, za tobą!
Już po mnie, dziecko.
Każdy myślał, że ten policjant go zastrzelił.
Nie.
Byłem nawet z Matim na jego pogrzebie.
Paweł, jeny, co ja teraz zrobię?
Głowa do góry, Mati. Twój tata jest w lepszym świecie.
Jak mi o tym opowiadał, to myślałem, że to koniec. Ale minęły 2 dni, a Matiego podczas snu obudziło jakieś dziwne pukanie. I nie, tym razem to nie byli jego sąsiedzi.
Halo, kim jesteś?
Halo, Mateusz. Słuchaj, nie było tego mleka.
Tylko jego stary.
Aha, jakim cudem to był jego ojciec, skoro umarł?
No właśnie nie umarł. Zabili go na niby, żeby przetransportować go do tego szpitala, a potem zmienili jego umysł na taki, który im odpowiadał.
No dobra, to co teraz z tym zrobimy?
Jak to co? Spalmy ten budynek. Patrz, suchy bluszcz. Weź tam idź, oblej go benzyną i podpal.
No dobra, spalmy tę budę.
Ty, no ale uważaj, żebyś sam się nie podpalił.
Spokojnie, na pirotechnice znam się od dzieciaka.
Dobra, szybko, podpalamy i znikamy.
Antonio, zobacz.
O kuźwa, zrobiłeś to.
Pali się.
Dobra, szybko, uciekamy, uciekamy.
Hurra, udało się.
Jesteśmy w dupie.
Coś ty zrobił, parszywe dziecko.
Odsuń się. To, co zrobiliśmy, jest ważniejsze niż myślisz.
Życie ci niemiłe. Nie boisz się konsekwencji?
Ja niczego się nie boję.
Podpaliłeś moje biuro.
Czekaj, jak to twoje biuro?
Nie przejąłem kontroli jeszcze tylko nad twoimi przyjaciółmi, Ancjo.
Czekaj, zostaw go!
Ale zaraz się to zmieni.
O kurwa, ale faza.
Kurwa, jebana symulacja.
Co się znowu stało?
Luke, co ty znowu kliknąłeś na tym pilocie?
Kurwa, nic nie klikałem, czemu od razu ja?
Zobacz, zacięło się.
Czekaj, kurwa, ten zając przegryzł kable!
No nie, no w takim momencie. Dobrze, poczekaj. Musimy wydostać Ancjo z symulacji. Zmień ten kabel, a ja przeczytam instrukcję. O, tableteczki. Musimy dać mu te takie tableteczki.
Ale jak ty chcesz mu dać tableteczki, jak on jest w symulacji?
Dobra, poczekaj. C-3PO,
Kurwa. Wersja C-3PO 3. Włączony.
zhakuj nam Matrixa.
Da się zrobić. Zrobię tak, że będziecie mogli skontaktować się z panem Ancjem.
Hurra, dziękujemy ci, C-3PO.
Uhu, wiedziałem, że się uda!
Jesteś najlepszy.
Hurra!
Pierdolcie się.
Tato, tato, naprawiłem! Zobacz, leci!
Został jeszcze jeden twój kolega. Biegnij pożegnać się z Mati.
Poczekaj, nie, zostaw go! Po co ty to robisz?
Już i tak nic mi nie zepsujesz.
Ech, kurno!
Chłopaki, to on! Zatrzymajmy go!
Co jest, kurna? Czy to jest Mieszko pierwszy?
Poczekaj! I raz, dwa, trzy i... O moja
O rany, Luke, chodź, zobacz.
kochana Polsko,
Koncert Mieszka Pierwszego.
Co tu robi Mieszko?
za Wisłą słońce świeci, Złociste jak piwo, gdzie każdy dzień to święto.
Szefie, Paweł został unieszkodliwiony.
Sercem wierzymy w piękno tej ziemi, co nas wita. Lecz czy to wszystko prawda?
Mati!
Czy symulacja skryta?
Mati, idą po ciebie!
<laughs> Dobrze, kurwa. Czekajcie, gdzie on jest?
Czasami nie mamy wpływu na pewne rzeczy.
Mati, Mati, musimy porozmawiać.
Jeny, uspokój się. O czym chcesz porozmawiać?
Ten policjant, który postrzelił twojego ojca, zabrał Pawła.
Czekaj, żartujesz, prawda? Po co niby?
Skąd ja mam wiedzieć? Powiedział, że idzie też po ciebie.
Najpierw mój ojciec, potem Paweł, a teraz ja? Ancjo, co tu się dzieje?
Chciałbym to wiedzieć. W tym świecie dzieją się strasznie dziwne rzeczy, Mati.
Propos dziwnych rzeczy, to ostatnio dostałem taką paczkę. Znalazłem ją o tak po prostu podrzuconą pod drzwi. A po tym, co mi teraz powiedziałeś, to nie zdziwię się, jeżeli to jest jakaś bomba.
Po prostu się przekonajmy.
Do reszty cię pojebało.
Nie, to nie jest bomba.
A co?
To jakieś pigułki.
Nie wiem, może tata coś zamawiał. To na pewno nie dla mnie. Czekaj, słyszysz to?
Kim pan jest?
Dzień dobry. Vader prosił, żebyś do niego oddzwonił.
Halo, słucham.
Halo? Antosiu, słuchaj, C-3PO musi ci coś powiedzieć.
Co? Kim ty jesteś?
No Dariusz, nie pamiętasz?
Naprawdę nie znam żadnego
Paniczu Ancjo, wszystko dookoła ciebie to symulacja, którą taki jeden zły pajac chce zamienić w więzienie dla ciebie. Przejął kontrolę nad każdą osobą w tym świecie. I teraz próbuje zabrać twoich przyjaciół. Jeśli uda mu się to zrobić, zamknie cię tutaj na zawsze, a sam wyjdzie z symulacji i chuj wie, co nam zrobi.
Święte słowa, robociku, bardzo ładnie. Dobra, Antoś, słuchaj. W pudełeczku masz dwie tableteczki. Czerwona wyprowadzi cię z symulacji i odzyskasz wszystkie swoje wspomnienia. Za to niebieska da ci taką srakę, jakiej jeszcze świat nie widział.
Vader, ale to niebieska wyprowadza z symulacji.
Nie poczekaj, pojebało mi się.
Mati?
Hehehe, trzeba było chwilkę poczekać.
No wiem, no wiem.
Dobra, spokojnie. Skończ sobie i zaraz wyjdziesz z symulacji.
Taką mam nadzieję.
O, Mateusz.
Co tam się dzieje?
Mateusz, godzina. Widziałeś, która jest godzina? Chcesz rozgniewać swojego pana. Co ty robisz na tej kanapie?
Ja pierdolę.
Mateusz, widziałeś taką niebieską tabletkę? Niebieską. Daj mi ją. Fabryka to ona. Mojemu panu bardzo się spodoba. Chodź, syneczku, chodź za mną.
Mati, Mati, halo, Mati. Jeśli tak to miało wszystko się skończyć, to ja już nie wiem, co mam robić.
No proszę, kogo ja widzę? Czy to stary Matiego?
Przyniosłem twojego kolegę.
Jak możesz? To twoje własne dziecko.
To było konieczne.
Konieczne? Zamknąć swojego syna jak jakiegoś przestępcę? Dlaczego ty to robisz?
Nie rozumiesz.
Przecież to twój syn. Człowiek, którego powinieneś chronić za wszelką cenę. Jak myślisz, jak teraz czuje się Mati, widząc cię po tej stronie? Wiem, że jest jeszcze w tobie dobro. Nie pozwól, by zło całkowicie cię pochłonęło. Wybierz swojego syna, walcz z tym.
To nie jest takie proste.
Ale możliwe. Wiesz o tym. Nie pozwól, żeby strach decydował za ciebie. Mateusz potrzebuje ciebie teraz bardziej niż kiedykolwiek. Zawsze jest wybór i zawsze jest szansa na zmianę. Zrób to dla niego.
Szefie, Paweł i ojciec Matiego coś tak za długo rozmawiają. Nie podoba mi się to. Chyba coś knują.
Wiem o tym. Tym razem postaram się załatwić to łagodnie.
Paweł, masz rację. Chodź, wyjdźmy stąd.
Okej, szybko. Uwolnij nas.
Co to ma być?
O! Przepraszam, mistrzu.
Paweł, następnym razem źle to się dla ciebie skończy.
Co ty mu zrobiłeś?
Przejąłem nad nim kontrolę. Mogę manipulować prawie każdym w tym świecie. A wkrótce zyskam kontrolę również nad tobą.
Po co ty to nam wszystkim robisz?
Jesteście dla mnie źródłem energii. Ty i Mateusz jesteście ostatnimi, którzy są mi potrzebni, aby przejąć całkowitą kontrolę nad tym światem.
Do czego ci ta kontrola?
Zmienię ten świat w więzienie.
Dla nas?
Dla Ancjo.
Dlaczego dla niego?
Obaj jesteśmy użytkownikami tej symulacji, a wy? Jesteście tylko postaciami w grze. Iluzją. Chcę stąd wyjść, a on ma tu zostać na zawsze.
I tak ci się to nie uda. Ancjo ma tabletkę.
Naprawdę? Zobacz, co przyniósł mi twój tata. Pożegnajcie się z tym światem. Przygotujcie dla nich salę.
Lucky, Lucky, ty żyjesz.
Jeszcze tak. Ale to czy przeżyjemy, zależy od Ancjo.
Nie wiem już, co robić. Porwali Pawła i Matiego. Zostałem sam. Jak zwykle, kiedy pojawia się problem, to nie widzę żadnego rozwiązania. Może lepiej nie ryzykować. Tamten policjant powiedział, że już i tak nie jestem w stanie nic zrobić.
Czy ciebie pojebało? Myślisz, że jak jakiś za przeproszeniem chuj powiedział ci, że nie jesteś w stanie nic zrobić, to tak jest? Grubo się mylisz, Antosiu. Jedyną osobą, która stoi ci na drodze do sukcesu, jesteś ty sam. Nie możesz poddać się dlatego, że ktoś ci tak kazał? Wstań, pizdo! Wstań i pokaż, że jesteś wojownikiem, a nie czajnikiem.
Vader, aż się wzruszyłem.
Dziękuję, robociku.
Tak, masz rację. Ale co ja mam teraz zrobić?
Wykop swojego dziadka.
Co kurwa? Dlaczego mam niby wykopać swojego Ale to nie ma sensu.
Bez dyskusji. Chcesz osiągnąć sukces?
No.
Tu łap za łopatę.
No dobrze, dobrze, już. Ja pierdzielę, przepraszam, dziadku.
Czego jęczysz, to i tak symulacja.
Dobra, widzę trumnę.
Antosiu, otwórz. Jeśli pendrive od C-3PO zadziałał, to w środku powinny być fanty.
Tak, mam tu coś. Garnitur i jakaś kartka.
To kodzik do tego tajnego szpitala. Wiesz, co to znaczy, prawda? Idziemy najebać tego skurwysyna.
Vader, dosłownie całe miasto jest puste. Co tu się dzieje?
Pamiętasz tamtego pajaca, o którym mówił C-3PO? Właśnie wyciąga energię ze wszystkich ludzi, żeby zamienić symulację w więzienie. Nie pozwól mu przejąć swoich przyjaciół.
Vader, tu jest ten policjant. Poczekaj, wiem, że on ciebie też kontroluje.
Ostrzegałem cię, dzieciaku. Naprawdę nie chciałem tego robić.
Tak? To może po prostu tego nie rób?
Nie mogę. Przecież wiesz, co się stanie, jak sprzeciwię się mojemu panu.
Dobra, Ancjoś, popatrz w górę. C-3PO zhakował ci Pokebola. Pierdolnij mu.
Co to za piłeczka?
To nie jest jakaś tam piłeczka. Łapią!
Aha. Auć! K. Aha.
Vader? On zasnął.
O, jakie to słodkie.
Tato, bo zaraz rozpocznie się operacja.
O, cholipka, racja. Antoś, biegnij do laboratorium.
Zapis dnia 125. Nigdy nie uciekniesz przed swoim przeznaczeniem. Za moment przeprowadzę ostatnią pronastazję umysłów dwóch pacjentów. Łącząc energię wszystkich osób w tym mieście, dokonam zwarcia. Zjem tabletkę przed tym, jak symulacja się wyłączy. I na zawsze zamknę tutaj Ancjo.
Dobra, posłuchaj mnie.
Co jest?
Mamy z C-3PO taki pomysł. Musisz bardzo blisko podejść do tego złego i tabletki.
I co się wtedy stanie?
Zobaczysz, to taka niespodzianka.
To ty porwałeś Pawła i Matiego, prawda?
Ancjo, daj mi dokończyć operację. Jeśli nie, to zniszczę tą tabletkę i już żaden z nas stąd nie wyjdzie. To twój wybór, Ancjo.
W takim razie tu zostanę.
Wyjdź z tego szpitala!
Niespodzianka.
A, nic nie widzę.
Nie, Antoś, nie o to chodziło. Szybko weź tabletkę. Nie.
I coś ty zrobił? Zepsułeś symulację.
Moim zdaniem to dobrze.
Gdzie jest tabletka?
Ja mam pytanie. Kim tak naprawdę jesteś?
Nie chcesz wiedzieć.
Jakbym nie chciał, to bym nie zapytał. Jak masz na imię?
Nazywam się Jokan. Co?
Ale że mama cię tak nazwała?
Nie, to imię odziedziczyłem po kimś bardzo ważnym.
Po rodzinnym piesku?
Nie, tak nie będziemy się bawić.
Ancjo, chciałbyś kawałek ciasta? Szybko, zanim dziadek ci je zje.
Odpierdol się, Jokan, i daj mi kolejny kawałek.
Dziadku, ale coś mi tu nie gra.
Zauważyłeś w końcu. Wiesz, że uszkodziłeś strukturę tabletki, prawda? Przez ciebie symulacja ciągle wrzuca nas do jakichś losowych filmów.
Już pamiętam. Gdybyś nie przerwał mi operacji, to wszystko byłoby dobrze.
Jak niby dobrze? Dla kogo? Zamknąłbyś mnie tutaj. Dlaczego ty chcesz to zrobić?
Zamknij się i powiedz, gdzie jest tabletka. Muszę wrócić do szpitala.
I co potem? Wykończysz moich kolegów? Czekaj. Mati i Paweł!
Mati, wygodnie ci?
Bo...
No i super.
Jej.
Mati, wstawaj. Chodź, zobaczymy, co tu jest. Ty, Mati, a ten guzik to do czego służy? Możemy go kliknąć?
Ja bym na twoim miejscu zapytał Ancja.
A, no okej. Ancjo, Ancjo, halo, słyszysz nas?
A?
Mamy tutaj taki guzik i nie wiemy, czy możemy go kliknąć.
Pawełku? Pawełku, posłuchaj mnie teraz. Ancjo jest właśnie na jakimś innym płacie symulacji. Nie słyszę cię.
Ale jak to? A ty nie możesz za nas zapytać?
Też nie mogę się z nim komunikować.
Nie, to co my teraz zrobimy?
Ale mam pomysł. Zaczekaj, Pawełku. C-3PO, mógłbyś mi tutaj pomóc?
Gdzie ona jest? Gdzie ty ją kurwa schowałeś? Dobra, Ancjo. Już po tobie.
Co to kurna jest? Rick i Morty?
Rick i gówno. Czas się pożegnać, Ancjo. Ja stąd wychodzę.
A Mati i Paweł? Nie miałeś tego wszystkiego zamienić w więzienie?
Naprawdę myślisz, że nie miałem planu B? Wyjdę i rozpierdolę tą maszynę. Nie mam innego wyjścia. Żegnaj, Ancjo.
Nie, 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 nie.
Pozdrów dziadka.
Halo, Vader? Jak sytuacja?
Daj nam sekundkę, już prawie skończyliśmy.
Wygrałem. A ty jak zwykle przegrałeś.
Co to kurna jest? Po chuj mi teraz kucyk pony!
Kurwa, myślałem, że to ci pomoże.
Vader?
<laughs> Jak zwykle tylko narzekasz.
Nie, to nie tak, poczekaj. No Vader.
Co ty chcesz?
Chciałem się pożegnać. To pewnie ostatni raz, jak się słyszymy. Jokan zjadł tabletkę. Zaraz go spotkacie. Zawiodłem.
Spierdalaj.
Żegnaj, Vader.
Nie.
Jak to nie?
Pawełek jeszcze ma ci coś do powiedzenia.
Ej, Mati, złapaliśmy jakiś sygnał. Halo, Ancjo, słyszysz mnie?
Paweł? Tak, słyszę cię.
Zajebiście. Słuchaj, mamy tutaj taki guzik. Jest na nim napisane moc. Mamy go kliknąć?
Tak, tak. Odetniecie moc Jokanowi. Naciśnijcie go.
Czy to oznacza koniec?
Tak. Wyjdę z symulacji i już pewnie nigdy się nie spotkamy.
Do zobaczenia w innym świecie, Ancjo. Miło się z tobą pracowało.
Do zobaczenia.
Mati, to może zaboleć.
Nie mogę oddychać. Ancjo, nie! Zostaw tą tabletkę.
Wiesz co, nie mam pojęcia, kim jesteś. Ani po co było to wszystko, ale jestem pewny, że tutaj zostajesz.
I tak mnie jeszcze spotkasz, dzieciaku.
Czekam. O, co to? Co jest?
Mati, to zadziałało! Wygraliśmy!
Wiedziałem, że się uda.
Dobra. Wychodzę.
Dzięki za wszystko, chłopaki. Było naprawdę fajnie.
Uciekam z Matrixa, zrywam te kajdany. Nowy świat, nowe życie, już jestem niepokonany. Wokół tylko pionki chcą mnie zatrzymać, ale ja widzę więcej, wiem, jak się wyrwać.
Antosiu?
Nie jestem marionetką, mam własny plan. Z każdym krokiem bliżej do wolności bram.
Kuźwa, nie, nie!
Zostawiam symulację, gdzie brak wolności.
To ty. To niemożliwe.
Teraz ja dyktuję warunki pełen wartości.
10 marca, rok 2024. Jest 15 stopni i wieje chłodny wiatr. Ancjo cofnął się w czasie i znalazł się w bardzo znajomym wymiarze.
Cześć, dziadku.
O, witam, nie zauważyłem was. Razem z moimi braćmi kochamy filmy Ancja. Dlatego wykupiliśmy u niego wspierających. W cenie małej pizzy dostajemy dostęp do jego tajnych filmów, takich jak pierwsza wersja Czerwonego Kapturka.
Mamo, robię kaptury.
W pierwszej wersji kapturek był dojebany.
A ty na co czekasz? Zostań prawdziwą Sigmą i wykup wspierającego u Ancja. Polecam. Mieszko pierwszy.